Zaraz odbędzie się wręczenie nagród w kategorii Powiat Kolbuszowski i Województwo Podkarpackie. Także będą wyczytane imiona, nazwiska i będziemy prosić dzieci.
Dziękujemy bardzo. Oświaty, ale nie mamy przedstawiciela. Na ręce pani Ani składam podziękowanie panu staroście. Dziękuję, pani Aniu. Bardzo dziękuję wszystkim przedstawicielom Urzędu Miejskiego, bo od Was mamy pieniążki, które wpływają co roku na organizację konkursu. Dziękuję panu przewodniczącemu Markowi Opalińskiemu. Bardzo dziękuję. Dziękuję panu przewodniczącemu Józefowi Szwecowi. I na ręce pana Marka Gila podziękowanie dla pana Jana Zuby i dla pana Marka Gila. Dziękuję ślicznie. Bardzo chciałam podziękować panu nadleśniczemu Nadleśnictwa Świerczów. Zawsze tu można liczyć na współpracę, a nagrody są tak fajne, ufundowane przez nadleśnictwo i serdecznie dziękujemy. Dziękuję bardzo panu dyrektorowi Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej, który udostępnił nam salę, pomógł nam zorganizować dzisiejszą uroczystość. Bardzo dziękuję panu Jackowi Barban, dyrektorowi Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej. Dziękuję. Składam podziękowanie również Fundacji Serce i członkom jury, pani Urszuli Baran i panu Stanisławowi Peret. Dziękuję ślicznie. Dziękuję pani Urszulko bardzo. Dziękuję również przedstawicielom mediów. Na ręce pani Asi podziękowanie dla pani Marleny Bogdan. Dziękuję ślicznie. I myślę, że teraz najwyższa pora przystąpić do rozdania nagród. Nowa i wiem, że Milenka do nas przyjechała. Zapraszam, Milenko. Bardzo zapraszam. Proszę bardzo. Podejdź do nas.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, wesołości, wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Popatrz.
Dasz sobie radę dziś?
Zostaniesz z nami, Milenko, tu chwilkę, dobrze? Zrobimy sobie zaraz zdjęcie. Zapraszam do nas Lenkę Rudzką z Miejskiego Przedszkola numer 20 z Mielca. O, jest Lena, jaka piękna dziewczynka. Zapraszamy, Lenkę. Dzień dobry, Lena. Pan burmistrz ci wręczy nagrodę.
Wszystkiego najlepszego, gratuluję. Mam nadzieję, że w kolejnych konkursach również u nas będziesz uczestniczyć, tak? Z kim przyjechałaś?
Tak, zostań z nami.
Proszę. Panie dyrektorze, zapraszam.
Tata, mama jest?
Zapraszam do nas.
Mama tylko jest. Przepraszam.
Daj sobie krótką koleżankę, nie denerwuj.
Oczywiście.
Między mundurowe będzie bezpiecznie.
Zapraszam teraz Kacperka Kużdżała, który dostał drugą nagrodę z samorządowego przedszkola w Przecławiu. Proszę bardzo, pani Magdo.
Wielki narysowały, masz wielki talent.
Stań z nami. I teraz zapraszam chłopczyka, który zdobył pierwszą nagrodę, Adasia Jezuit z Dębicy, z przedszkola miejskiego numer 2 w Dębicy. Zapraszam teraz dzieci, albo proszę, żeby się przygotowały, dzieci z przedszkoli z powiatu kolbuszowskiego i wyróżnienie otrzymała cała grupa, praca grupowa pod kierunkiem Lucyny Starzec z przedszkola w Kolbuszowej Górnej. Mamy przedstawicieli? Nie mamy przedstawicieli.
Nie, jest, idzie, idzie.
Mamy? Jest? Jest dziewczyna. O, zapraszamy, zapraszamy, proszę bardzo. Stań z nami do zdjęcia grupowego. Wyróżnienie zdobyła Agatka Maciąg z przedszkola samorządowego w Mechowcu. Zapraszamy Agatkę. Proszę bardzo, pan nadleśniczy będzie wręczył nagrodę.
Gratuluję. Sukcesów plastycznych, proszę bardzo. Nie, nie tylko plastycznych.
Wyróżnienie zdobył również Michał Szpara z przedszkola w Trześni. Zapraszamy Michałka. Chodź Michałku, zapraszamy Cię. Podejdź tutaj, czy tam. Może tutaj zaprosimy pana przewodniczącego. Wyróżnienie zdobyła praca dwóch dziewczynek z przedszkola numer 1, Agatki Pieprzyckiej i Oli Zawadzkiej. No, chodźcie dziewczynki, chodźcie, chodźcie.
Dobra, dziewczynki, gratuluję Wam. Gratuluję. Gratuluję Tobie też. Proszę, śliczne nagrody dla Was.
I chodźcie tutaj sobie.
Wyróżnienie zdobyła Wiktoria Wilk z Domatkowa. Czy jest z nami Wiktoria Wilk z Domatkowa? Nie ma Wiktorii. Wyróżnienie zdobyła Amelia Podedworny z Samorządowego Przedszkola w Dzikowcu. Jest Amelka.
Chodź kobiety.
Piękna kobieta. O, jak pięknie.
Pięknie podziękować.
Jeszcze przez Nadleśnictwo Świerczów jedna nagroda i przez Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej druga nagroda. Nagrodę Nadleśnictwa Świerczów, specjalną nagrodę, otrzymuje Ania Guzior ze Szkoły Podstawowej w Przedborzu.
Czy jest?
Nie ma Ani.
Nie ma.
Nagrodę specjalną drugą ufundowało dla przedszkola w Kolbuszowej Dolnej Muzeum Kultury Ludowej i otrzymuje ją Bartuś Palczewski.
Włączymy w innej okoliczności.
Jest Bartuś. Chodź tutaj, Bartuś, może do nas.
Tu do zdjęcia.
Chodź. Zapraszamy. Trzecie miejsce zdobyło niepubliczne przedszkole parafii imienia Świętego Jana, parafialne imienia Świętego Jana, Amelia Czółno. Jest Amelka, jest Amelka.
I gratulacje. Bardzo proszę.
I równoległe trzecie miejsce zdobyło przedszkole Świętego Józefa w Kolbuszowej Martynka Kamińska. Brawo, Martynka, zapraszamy. Może z tej strony stoimy.
Martynko, gratuluję. I prezent dla Ciebie. Myślę, że również będziesz w kolejnych kiedyś konkursach, tak? Dziękuję bardzo.
Drugie miejsce otrzymuje przedszkole w Weryni Alicja Mazur.
Jest, idzie.
Jest Alusia, jest. Chodź, Alusia, chodź. Chodź, może z tej strony Alusia. O, przepraszam cię, Alusia, taka piękna fryzura. I pierwsze miejsce przedszkole numer 2, dwie dziewczynki, Martynka Poborca i Oliwia Kosiorowska.
Musimy iść z tej strony.
Dziewczynki, obydwie.
Zapraszamy. Przepraszamy bardzo.
Patrzcie, panowie idą do was z nagrodami. Tak ślicznie wyglądacie.
Gratuluję.
Uwaga, bo czy możemy teraz poprosić o grupowe zdjęcie? Poprosimy gości troszkę bliżej. Dziękujemy ślicznie. Dzieci, zapraszam jeszcze chwilkę do rodziców.